Hala Zapaśniczego Uczniowskiego Klubu Sportowego GKS Katowice stała się areną zmagań młodych zapaśników. Zawodnicy rywalizowali ze sobą w kategoriach dzieci i kadetów w stylu klasycznym.
Udaje nam się jakoś na bieżąco robić te nasze zawody. Mistrzostwa Śląska dzieci i kadetów. Znowu zaczęliśmy bardzo fajnie, bo nie było żadnych przeszkód. Wszyscy dopisali, mamy około 90 zawodników.
Katowice z sportem stoją, oczywiście zapasami również. Czasy nie są łatwe z wiadomych względów pandemicznych. Natomiast cieszę się, że organizatorzy stają na wysokości zadania i starają się te turnieje organizować. Dzięki temu dzieciaki mają w weekend co robić, także jak najbardziej miasto stara się te inicjatywy wspierać.
Takie zawody jak te zorganizowane w hali sportowej przy ulicy Józefowskiej w Katowicach są okazją dla młodych zawodników do przygotowania się do rywalizacji w wyższych kategoriach wiekowych.
To jest dla tych zawodników w tej chwili to jeszcze jest zabawa, to nie ma tam ani żadnego obciążenia psychicznego, ani nic. I tak to powinno być dla nich, to powinna być przyjemność i zabawa. A z tych, którzy tutaj są, jak wyjdzie powiedzmy na poziom taki już krajowy, w innej grupie wiekowej, no to może zostanie 10, 15, więcej nie, bo czym dalej, tym ciężej. Także to jest na razie dobra zapowiedź, że bardzo dużo młodzieży się interesuje zapasami. To jest dla nas, tych starych zawodników, przyjemność spojrzeć, że jednak nasza dyscyplina sportu w dalszym ciągu jest interesująca.
Nasi trenerzy bardzo szybko oceniają, powiedzmy, sprawność zawodnika po kilku dniach. Czy on jest sprawny, czy on się nadaje do zapasów, czy może nie. A to, czy on osiągnie coś w tych zapasach, to jest zawsze wielka niewiadoma. Nie osiąga się wyników tylko dlatego, że się trenuje. Trzeba mieć trochę talentu, trzeba mieć trochę charakteru, no trzeba ciężko, ciężko trenować.
Najbliższymi ważnymi zawodami dla zapaśniczego uczniowskiego klubu sportowego GKS Katowice są Mistrzostwa Polski Juniorów, które odbędą się w Poznaniu w dniach 19-21 marca.